Witam Państwa serdecznie na trzecim ogólnouniwersyteckim konkursie w chlaniu. Picie, chlanie, kłeptanie, żłopanie. Jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, niesie to ze sobą niezapomniane chwile, niezapomniane wrażenia, niezapomniane emocje. Czasami trochę zapomniane, ale mniejsza o to. Jako że żyjemy w kraju, którego historia pokazuje, że gdy nie ma picia, to nie ma życia, notujemy ciągle rosnącą ilość chętnych do udziału w tym wspaniałym przedsięwzięciu sportowców. Także w przyszłym roku prawdopodobnie impreza będzie kilkudniowa. W tym jednak roku wystąpi ośmiu najlepszych, ośmiu najlepszych, którzy przeszli pozytywnie eliminację w Łomży. Yy, bardzo Państwa przepraszam, jednak dostałem informację, że Jan Nowak, Jan Kosela oraz Jan Adamek nie mogą wystąpić w dzisiejszym konkursie, a to z powodu tego, że wczoraj było Jana. Niestety nie może również wystąpić Kowalski, ale nie, nie, nie Jan Kowalski, Maciej Kowalski, ale z powodu Jana, tak więc myślę, że wszystko, wszystko w normie. Wystąpi czterech najlepszych. Yy, zawodnicy są gotowi, widzę, tak, rwią się do pojedynku. W takim razie zapraszam yy, pierwszą parę przed Państwem Adrian Podwójne Dno oraz Rafał Gulgul. Czy zawodnicy są gotowi? Widzę, tak, w porządku. W takim razie zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. jeden, zero, jeden, jeden, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, trzy, trzy, cztery, trzy. Zwycięstwo Adriana! Gratulacje! Proszę wynieść przegranego. A ja tymczasem pokrótce omówię taktykę Adriana. Szybkie tempo nałożone przez Adriana spowodowało psychiczne oraz fizyczne osłabienie przeciwnika, a w konsekwencji sromotną klęskę. Eee, zapraszam drugą parę. Przed Państwem Damian Naturat Forever oraz, oraz trzykrotny mistrz chlaniu Kamil Żelazna Wątroba! Witam, witam mistrzu. Witam. Tak, oj, to będzie pojedynek, moi drodzy. Zawodnicy są gotowi? Uzupełnianie trunków. Dobrze, myślę, że wystarczy. Eee, Kamilu, Damianie, trzy, dwa, jeden, start. Hmm, dziwna taktyka nałożona przez Kamila, spowodowana takie picie wolne raczej yy, jeden zero, jeden jeden, a Damian się spieszy. dwa jeden, tak ładnie. dwa, dwa, dwa. Oj, Damian, Damian, niestety złamałeś regulamin. Nie wypijałeś kieliszka do końca. Niestety przegrałeś. Spadaj, debilu. Zwycięzcą Kamil! Drugiego półfinału Żelazna Wątroba. Przestań pić. Kamil! Kamil! Kamil drugiego półfinału. Dziękuję serdecznie, zaraz tu wrócisz. E, moi drodzy, moi drodzy, finał. Finał, emocje, finał, to wszystko. Przed Państwem Adrian, podwójne dno i Kamil Żelazna Wątroba! Zawodnicy gotowi? Może pokrótce omówię tak, nie taktykę, tylko charakterystykę zawodników. Adrian jest debiutantem, lecz odkąd przyszedł do naszej szkoły, ostro trenuje. Rzekłbym, ćwiczy dzień w dzień. W wolnych chwilach czyta pana Tadeusza. Kamil to profesjonalista w każdym tego słowa znaczeniu. Tyle litrów alkoholu, ile przeleciało przez gardło Kamila, nikt nie wypił. Powiem więcej, Wisła ma mniejszą przepustowość niż gardło Kamila. Tak, tak. Powiem więcej, gdyby Kamil był oczyszczalnią ścieków, byłby chyba najbardziej wydajną w Polsce. Tak, moi drodzy, tak. Eee, jeszcze tylko spojrzenie w oczy. No nie wszystkim to wychodzi. Z wiadomych przyczyn. Zaczynamy! trzy, dwa, jeden, start! jeden zero, jeden jeden, dwa jeden, dwa dwa, trzy dwa, trzy trzy. Co za emocje! cztery cztery, pięć cztery, pięć pięć, sześć pięć, sześć sześć, siedem sześć, siedem pięć! Knockout! A zarazem zwycięstwo Kamila Żelaznej Wątroby! Gratuluję! Zapraszamy Cię, mistrzu, do Udzielenia wywiadu. E, co? Co cię kieruje? Czym się kierujesz w dążeniu do celu? Jakie są dla ciebie priorytety? Co byś chciał osiągnąć w życiu?
Chciałbym mamusię pozdrowić. I tatuś.
E, tak, tak, Kamilu, tak. E, Kamilu, chcę ci oficjalnie powiedzieć, że wygrałeś po raz czwarty z rzędu. Jesteś mistrzem, a w nagrodę otrzymujesz tą niepowtarzalną, niesamowitą, wspaniałą flaszeczkę! Mistrzu, nagroda!